Au, au, au. Siedź, kurwa, siedź, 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 tu bo cię za kurwa, ej, ty w pizdu, siedź. Siedź! Bo jak dostaniesz zmianę, kurde, węża, kurde, jak on jest poplątany, ja pierniczę. Nie no. Dobra, kij z tym. Trudno się mówi. Chociaż nie, no ja nie mogę go tak ruszyć. Kurwa, chodź tu, skurwysynu jebany, kurwa. Siedź! Zamknij się, kurwa. Co tu się, kurde, dzieje? Cały się upierdolę, ludzie, no fuck w pizdu. Cały się ujebie, a idźcie wy. Próbuj tu być czystym, kurde, no. Próbuj tu być czystym, cholera jasna. Gdzie, kurwa? Hono tu, bo cię zajebę, kurwa, no. Ty, kurwa! Zajebę cię! Myślisz, że jesteś, kurwa, normalek? No wy jesteście normalki w pizdu. Kurwa, no nie, no ja zajebę kogoś tutaj. Kaczykowski dalej jedzie? Dobra. A co ja będę robił teraz? Nic. Się położyć na chwilę, bo... <coughs> Więc mam pick-up już, znaczy dwa pick-upy. 200 km stąd przy Fresno. Więc no, szybko się ułożyła sprawa. Tu na całą godzinę tu siedzę w tym. Problem jest taki, następujący. To jest koniec roku. Pierwsze miejsce, co dzwoniłem. Produkt nie jest gotowy jeszcze, nie? Ale tam też działa wszystko na spotkanie, na to awizo całe. I Trzeba mieć po prostu no, godzinę spotkania. Produkt nie jest gotowy, powiedziałem mi zadzwoń jutro rano. No zobaczymy, jak to się ułoży, bo kurde nie za bardzo to tak dobrze brzmi, jak jest jutro ostatni dzień pracy. Chyba że w sobotę jeszcze pracują, nie wiem, jak tutaj z nim jest. Jak produkt nie jest gotowy jeszcze, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kurde, bo tak nie, bo tak się, tak zacinam się, bo tak się zastanawiam, mówię, produkt nie gotowy, trzeba mieć awizo, czy jak ja zadzwonię, i ona powiedziała, we'll try to get you in tomorrow, no to kurde, że spróbują, no więc to takie jest, cholera jasna, takie troszeczkę, wiecie, o co chodzi, nie? Czy co? Zadzwonię do drugiego miejsca, zobaczymy, co drugie miejsce, to dopiero co zadzwoniłem, też jeszcze nie ma gotowego produktu, ale prawdopodobnie mówi, że będzie gotowe. Więc takie mówię, no pół na pół takie, kurde, to całe te... Pół na pół ta cała historia jest, ale dobra, wiecie co? Ja to chyba zostanę. I dopiero jutro rano zacznę tutaj działać coś, co dalej. Tak, dokładnie. Już nie chce mi się dzisiaj nigdzie jechać. Dobra. Pozdro Elo 700. Vamos putos, vamos. To policja się kręci. Nie wiem czemu. Dobra. Pozdro Elo 700. Vamos putos, vamos. Orale ese puto, man.
Tutaj nagrywałem, nie wiem.
Prawdziwi fani poznają ten truck stop. Nagrywałem tutaj trasę Kalifornia półtora roku temu. Kiblowałem tutaj, kurde, <laughs> tydzień. Nie, tym razem. Dzisiaj już mi się nie chce jechać. Tak jak mówię, jutro te 200 km podjadę. Tam stoi biała świnia. Ty, czy ja nie wiem, czy jest ostrość, czy to mi się wydaje, czy nie ma tej ostrości. To jest zawsze zawalony truck stop. Kurde, nawet w dzień. Jest pierwsza po południu. Pompy jak zawsze. Kolejka. Dobra. Odlot. Jestem z tyłu truck stopu. Ja nie wiem, czy to jakieś zwierzę zdechło. Ale tak to O, to gówno napierdala tak? Nie, nie, to są zwykłe te ogórki jakieś, kurde. Kurde, nie wiem, ludzie... Kosz na śmieci jest tu. Ludzie wypierdalają, kurde, tutaj. O, kosz jeszcze bliżej, tutaj. Ty, ale tak tutaj zajeżdża czymś, ja pierniczę, nie wiem, ty. Czy to jakieś, kurwa, zwierzę nie zdechło? Ty, no taki, kurde, syf.
O, czemu tu się kurde tak rusza? Nie powinno się ruszyć. Dobra, kurde. Fuck. Czasami tak patrzę na tą ciężarówkę i tak sobie myślę, a że ja wiodę takiego byka za rogi, które ma tyle metrów długości. No, już człowiek się przyzwyczaja i to jest normalka, że takim czymś jeździ, ale tak naprawdę dla zwykłego szarego człowieka to jest bydle. Dobra, gdzie idę? Wiecie co, idę sobie tam zamówić jakieś żarcie. Taco Bell na wynos. Ci, co tam mnie oglądają częściej, wiedzą, że ja tak na ogół raczej staram się jeść w trasie normalnie. Dieta, ja tam, to nie jest jakaś dieta, tylko po prostu zdrowo się odżywiać i mogę się poszczycić. Powtarzałem to milion razy. Przez 13 lat jazdy mam praktycznie tą samą wagę. Niektórzy mówią, ale przytyłeś, albo ale schudłeś, albo ale żeś zaczął pakować. Nie, ludzie, kurde. Zależy zdjęcia, zrozumcie, zależy od światła, od kąta, od różnych takich, od różnych, jak to nazwać, no, nie podzespołów, <laughs> tylko od różnych ustawień. Że na przykład ja mogę zrobić zdjęcie jedno i drugie 3 sekundy później i to wygląda, jakbym nagle, kurde, bardziej umięśniony był, albo bardziej przytyły. Więc kurde ludzie, fucking takie typu komentarze, ale żeś się spas. Jaki kurwa spas? <laughs> 13 lat mam tą samą zasraną kurwa wagę prawie. No dobra, 13 lat, może tam, szczerze mówiąc, 3-4 kilo, może więcej mam jednak, nie? Bo jednak wiek robi swoje, ale <laughs> kurde, najlepszy był komentarz ostatnio. Bez jaj, schudłem 3-4 kilo. <laughs> Nagrałem filmik na Kubie, ktoś mi napisał, ale żeś się spas. Ja mówię, ja pierdolę, kurwa mać, no. To ja kurwa schudłem 3-4 kilo, <laughs> ktoś mi napisał, że się spasłem. Więc ludzie, pamiętajcie, to zależy od kąta, od światła. Tak samo jak Tak samo jak ja tam marudzę, że kurde staro wyglądam, czy jakiś mam twarz taką kurde jakąś krokodylowatą. Słuchajcie, to wszystko zależy od światła. Ja sobie jaja robię. <coughs> Wiem, że mam niewyjściowy ryj, ale bardziej sobie robię jaja, bo ja wiem, że to zależy od światła. Czy słońce uderza tak, czy tak, czy jest sztuczne światło, czy nie. Naprawdę to robi różnice ogromne. Ci, co nagrywają, wiedzą, bo człowiek stara się zawsze w jak najlepszym takim wizerunku przedstawić. Ja, szczerze mówiąc, jak mogę się przedstawić w lepszym wizerunku, wiadomo, staram się. Ale jak jest jakieś słońce tu świeci, czy światło gdzieś inaczej świeci, no to ja mam w dupie to, no kurwa. Mówię, mam dzisiaj niewyjściowy ryj, nie? Jak zawsze mam niewyjściowy ryj, ale czasami jest bardziej niewyjściowy ryj, nie? Więc ludzie, to jest właśnie vlogowanie. Wow. To jest właśnie vlogowanie, czyli przedstawienie siebie w różnych światłach. <laughs> Raz wyglądam jako tako, raz wyglądam tragicznie, raz wyglądam jako tako, raz wyglądam jak jakaś gruba świnia, kurwa knur, a raz wyglądam jak jakiś fucking narkoman. No Jezus Maria. Tak to działa, dobra. Koniec mojego pieprzenia. Pozdro, elo 700, vamos putos vamos, orale ese puto, let's go. Kiedyś nagrywałem Taco Bell półtora roku temu. Nie ma lustra, więc fuck you. Nie ma lustra, kurwa. Jak może nie być lustra? Jak może nie być lustra, kurwa, no. Dobra. Półtora roku temu to byłem Kalifornia. Zarżnijcie, zerknijcie na YouTube'a. Więc tutaj uczycie się z ThygeRRrem, jak to wygląda. Tak jak mówiłem. Tak samo fotki. A słuchajcie, ja czasami jakieś fotki biorę na Facebooku. Słuchajcie, no wiadomo, no kurde, przecież jestem normalnym człowiekiem. Chcę <laughs> wyglądać jako tako, nie? A niektórzy kurde mówią, ja pierniczę, ale żeś fucking ten schudł, albo żeś bykiem się zrobił, albo kimkolwiek. Ludzie, zależy od ujęcia. Ja mam średni wzrost 1,75 m. Czasami wyglądam wyższy, czasami wyglądam niższy. No zależy od ujęcia, nie? Czasami wyglądam, gdybym na... <coughs> Sorry. Czasami wyglądam, gdybym na siłkę chodził.
Non-stop, a czasami wyglądam, gdybym same hamburgery wpieprzał. Wszystko to jest ujęcie, pamiętajcie. Vlogerzy wiedzą zresztą. Albo ci, co tam się udzierają na Facebookach, mają swoje strony, wiedzą, <laughs> jak to naprawdę działa, więc kurde, tak to jest, no. Więc tak to wygląda. Panowie i panie, uczycie się z Tigerem vlogowania, że zdjęcia kłamią. Kłamią. <laughs> Aha, i następna rzecz. Też ostatnio wrzuciłem jakieś fotki. Takie tam są jakieś tatuaże, nie tatuaże. I ludzie, kurde, pretensje. Znaczy nie pretensja może, ale bardziej komentarze. <laughs> Czemu wciągasz brzuch? Kurwa ludzie, ja pierdolę. Każdy wie, każdy vloger, bloger, każda modelka, każdy model wie, że się do zdjęć wciąga brzuch. No ja pierniczę, przecież nie wypierdolę BBH mojego, żeby wyglądać jak jakaś świnia, tylko wciągam brzuch. Każdy to robi, każdy, kurwa, no. Każdy to robi, ja pierdolę, czasami <coughs> tak mnie śmieszą te komentarze. O czemu żeś, kurde, wciągnął brzuch, ale żeś wciągnął brzuch. No kurwa, wciągam brzuch, no bo co mam, kurwa? To jest normalna postawa człowieka, wciągnąć brzuch. Nie mówię, żeby wciągać, kurde, wysysać całe powietrze, ale wciągnąć brzuch i po prostu mieć postawę prostą. No ja pierniczę, ludzie, kurde. Czasami naprawdę, zobaczcie tutaj, fabryka ty. O, California in the house. Jest pompa, jest faza, jest czad. Więc czy kapujecie trochę z tego mojego cholernego bloga? Każdy, kto bloguje, wie, że postawa jest ważna. Nie chodzi o jakieś wciąganie brzucha czy coś, tylko po prostu mieć postawę prostą, a nie jakąś zgarbioną. No ludzie, kurde. Ja powinienem być płacony za to, że wam pomagam w blogowaniu, że mówię jak jest. Chciałem wam pokazać, jak jest nie wciągać brzucha, ale wiecie co? Pierdolę to. Niech ktoś inny to pokaże. Ciao ragazzi, pozdro elo 700, vamos putos, vamos.
Elo, pozdro, 1 700 000, puto, orale puto ese, kurde no. Robię sobie jaja. No i co, przecieka powietrze, co? Dzisiaj rano patrzę, nie przecieka aż tak mocno, ale wystarczająco. Tak trzeba by, no, codziennie pompować koła, kurde, opony. No dobra, no nic, no dojadę jakoś. Nie jest tak źle. Ostrość, cholera jasna. Poranek w Stockton, przedmieście Ripon. Lecę do tego klienta. Dobra, więc studenckich przygodów ciąg dalszy, albo studenckich przygodów plan jest następujący, jak to powiada Michał Pater. <laughs> Kurde. Zawiesiłem się. Więc jest szansa, czekaj, kurde, bo za gorąco to jest. Jest niestety szansa, że dzisiaj ładunek może być niegotowy. Ja za chwilę zadzwonię, tylko tak mówię, przepowiadam, zobaczymy, czy moje przepowiednie się sprawdzą. W tym jednym ładunku, w drugim miejscu, tam Wood coś tam, Woodhaven czy Woodland, Woodlake. Tam raczej powinno być ok, ale w tym pierwszym miejscu powiedziała mi, że spróbują mnie gdzieś wcisnąć. No, zobaczymy. Zobaczymy. Ładunek do Montrealu jest na czwartek, więc jest super, mam dużo czasu. Fajnie byłoby, gdyby było dzisiaj wszystko załadowane. Dzisiaj jest piątek. Co mi to zostawia? Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Kurde, spokojnej jazdy. Znaczy spokojnej jazdy, to jest 3000 mil do Montrealu. To taka jazda po 1000 km dziennie by była, ale to jest na amerykańskie warunki <laughs> uważane za spokojną, bardzo spokojną jazdę. A ja tak lubię, bo mi się już nie chce zapieprzać, ja lubię relaks, ja wam mówiłem, lubię powoli jeździć, bo ta wtedy praca, naprawdę człowiek, ta praca się staje bardziej taka, ja przynajmniej, ja mówię osobiście, ja mam większą satysfakcję, jak wiem, że mam czas codziennie, tam 2 godziny, tak dla mnie, coś kurde zrobić, normalnie umyć się jak człowiek, na internet wejść, posiedzieć trochę, trochę ochłonąć, a nie takie jechać, spać, jechać, spać, najlepiej to kurde jechać 18 godzin, spać 3, jechać 18 godzin, spać 3, nie kurwa, nie dla mnie, fuck it. Ja tak jeździłem, no powtarzam się, przez 6 pierwszych lat mojego, mniej więcej tak, nie, przez pierwszych 6 lat mojej kariery, dziękuję, do widzenia, wypierdalać, ja już tak nie chcę jeździć, nie. Nie, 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 dziękuję bardzo, nie, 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 nie. Za leniwy jestem może. Chociaż nie, to nie jest lenistwo, nie, to nie jest lenistwo, to jest bardziej chcę jeździć jak człowiek, a nie jak jakiś kurde zwierzak, nie?
Ci, co tak jeżdżą, nie zrozumcie mnie źle, ja ich tam nie poniżam czy coś. Brawo, bo ja kiedyś też tak jeździłem. Tylko że ja osobiście już mi się tak nie chce, no mi się tak nie chce, nie? Pamiętam kiedyś, jak zaczynałem, spotkałem takich dwóch facetów. Oni już jeździli po 10 lat. Jechałem z nimi tam, nie wiem, czy tam się spotkałem, oni z Teksasu wracali, ja nie wiem skąd. I tak mówię do nich, a to wy skąd wracacie? Z Teksasu, nie? A to już było w Kanadzie, czy przy Kanadzie. Ja mówię, co tak na jeden strzał? Oni, no co ty, mistrzu, no nie, jaki jeden strzał? Co ty, ja się muszę wyspać, ja się muszę umyć jak człowiek, ja muszę, kurde, trochę, wiesz, ochłonąć, poczytać gazetę. Wtedy jeszcze, kurde, nie było tych takich, kurde, ten internet tak na drodze to nie był w ogóle, to nie istniało tak jak teraz. I ten, no i taka prawda, ja pamiętam wtedy sam sobie tak do siebie mówię, kurde, ja to zawsze bym tak zapił. Jak można tracić 10 godzin, zatrzymywać się na sen, kiedy można spać tylko 4 godziny i dalej zapierdalać i szybciej wrócić, nie? Kiedyś takie miałem podejście, teraz to mi naprawdę nie, to mi nie sprawia przyjemności, nie sprawia mi przyjemności taka jazda. No dla mnie to jest, ja po prostu tak nie chcę jeździć, nie? Kto chce, niech jeździ, proszę bardzo. Ja dziękuję, ja chcę jak człowiek jeździć, jak człowiek żyć, mieć przyjemność. I teraz na przykład właśnie, do czego dążę, to jest ta podróż była wszystko takie na spokojne, na wszystko jest czas, nie ma takiego pośpiechu, nie ma noża na gardle. No i to jest przyjemna jazda, aż powiem wam szczerze, dwa razy przyjemniej tak się jedzie. Bo człowiek, ja wtedy doceniam tą jazdę, że ja wiem, że ja się mogę tu zatrzymać i nie goni mnie to, że ja się zatrzymam, to będę musiał potem zapieprzać jeszcze raz. Drogę zamknął? Dobra, drogę zamknął. Mam tutaj w zanadrzu pauzę zrobiłem gdzie indziej, gdzieś powinienem. Kiedyś takich pauz to ja w ogóle nie robiłem, nie? Olewałem pauzy, <laughs> książkę się cofało i tego. Teraz tutaj, a robię pauzy, dlaczego nie, kurde? To mi daje jeszcze bardziej ochłonąć. To mi daje jeszcze bardziej ochłonąć, trochę, kurde, gdzieś coś zrobić, gdzieś pójść. No takie, kurde, rzeczy, sporty. <laughs> A zresztą u nas to też tak bardziej oni już tutaj chcą, toż ta firma tak się zrobiła, że oni raczej chcą, oni chcą, żeby tu na legalnie jeździć, nie? To już nie, oni się nie chcą bawić, to jest za duża firma, za dużo do stracenia mają, żeby ludzie naciągali, nie? A tutaj, a powiem wam, że dużo Quebeków, na przykład Kanadyjczyków, nie umie naciągać książek, bo przez to właśnie pełno mandatów u nas dostali w swoim okresie w Kanadzie. Podostawali chłopaki, kurde, mandaty, bo nie umieli cofać książek i u nas to już teraz po prostu no po prostu jak ktoś nie umie, to nie cofa, no. Dlatego u nas chcą, żeby tu legalnie jeździć, nie? Dobra, słuchajcie, ja się tu rozgadałem, dzwonię do klienta, zobaczymy, co będzie dalej. Jaki plan dzisiejszy będzie, no.